Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Szanowni Państwo, marszałek Czarzasty zaprosi szefów służb w sprawie Karola Nawrockiego. Jak wiecie Państwo, Karol Nawrocki uruchomił tę nagonkę na marszałka Czarzastego, no ponieważ marszałek Czarzasty tak realnie zahamował tę ekspansję Karola Nawrockiego, pełniącego obowiązki prezydenta, między innymi jeżeli chodzi o zastraszenie posłów w związku z ich inicjatywą legislacyjną. No bo zwróćcie Państwo uwagę, że Karol Nawrocki, wetując te wszystkie ustawy, wychodził i tłumaczył w mediach, że najpierw najlepiej byłoby, żeby posłowie zaczęli od tego, że jeżeli mają jakiś projekt ustawy, czy chcą jakąś ustawę przeprowadzić, to żeby ją konsultowali z kancelarią prezydenta. Wiecie Państwo, no to jest <laughs> niezgodne z prawem. Zupełnie inaczej wygląda podział władzy w Polsce. Prezydent ma też inicjatywę ustawodawczą, ale no nie jest tak, że prezydent musi narzucać, czy ewentualnie tworzyć jakąś tutaj taką nadkomisję do tego, co może być procedowane w Sejmie, a co nie. No i pan marszałek Czarzasty mu odpłacił pięknym za nadobne, bo odpowiedział, że wtedy, kiedy, bo okazuje się, że ustawy, które wychodzą z kancelarii prezydenta, to są niemerytoryczne. To znaczy i marszałek Czarzasty powiedział, że nie ma najmniejszego problemu, jeżeli pan prezydent, no, używa takiego określenia, chce, żeby jego ustawy były procedowane w Sejmie, no to one muszą spełniać określone wymogi. No i szanowni Państwo, merytoryczne po pierwsze. No i szanowni Państwo, Karol Nawrocki pojechał i zwrócił się z apelem podczas jednej z uroczystości, zwrócił się z apelem do marszałka Sejmu, żeby odmroził te 15 ustaw, które tutaj były. I no to jest to, co go bardzo boli. No boli go jeszcze to, i to jest chyba jeszcze ważniejsze, że marszałek Czarzasty Nie zawaha się w przypadku przeliczenia głosów i jeżeli będą te wątpliwości dotyczące tego, czy Karol Nawrocki został zatwierdzony przez Sąd Najwyższy, czy nie został, to nie zawaha się wypełnić swojego obowiązku konstytucyjnego i przejąć obowiązków prezydenta. On się tego boi, bo gdyby był ktoś taki jak Szymon Hołownia, no to ta sytuacja byłaby dużo łatwiejsza. I teraz marszałek Czarzasty nosi się z takim pomysłem, tak mówią wiewiórki, żeby zaprosić do siebie szefów służb specjalnych. No, w zupełnie innej formule niż to robił Karol Nawrocki. Jak wiecie, Karol Nawrocki robił to w sposób bezczelny, to znaczy i prowokujący. Zaprosił pana ministra Siemoniaka, zaprosił pana premiera Kosiniaka-Kamysza, no i szefów służb. Żuł snusy, no te chyba już żabki, pokazując prowokacyjnie, że i co możecie zrobić. No, oczywistym jest, że trzeba sprawdzić, które są żabki, a które nie są żabki. Pan Karol Nawrocki powinien być przebadany na pewno na obecność różnych substancji. Zresztą to jest, <laughs> pamiętacie Państwo, miliony ludzi to widziały, w jaki sposób funkcjonuje Karol Nawrocki. No i szanowni Państwo, po użyciu tych jakichś specyfików, któremu przynosi pan nadstawny. Teraz jest jeszcze jedna sytuacja, bo przecież popełniono olbrzymi błąd. Ludzie Karola Nawrockiego popełnili taki błąd, że organizując tą, ja to nazywam bintojrą, organizując Radę Bezpieczeństwa Narodowego i umieszczając tam ten punkt dotyczący marszałka Czarzastego, no, popełnili między innymi błąd dlatego, bo pan Sławomir Cenckiewicz prowadził te obrady też. No nie ma prawa tego robić. Ten jednorazowy dostęp do informacji niejawnych absolutnie nie mógł być wydany przez kierownika jednostki, no bo to jest tak pisane, czyli pana Boguckiego. Natomiast powiem wam, że ja się dziwię jednemu. No bo dziwię się reakcji pana ministra Siemoniaka. Jak widzieliście, Premier nie był podczas tego punktu na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, nie był podczas tego punktu, kiedy był ten atak na marszałka Czarzastego. Marszałek Czarzasty milczał. Marszałek Czarzasty nie przepychał się, marszałek Czarzasty będzie pytał dalej służb. No ma prawo, no jest drugą osobą w państwie odnośnie Karola Nawrockiego. I posłuchajcie Państwo, cytuję fakt. Co pan robił w 2018 roku w Moskwie? Czarzasty wzywa Nawrockiego do wyjaśnień. Włodzimierz Czarzasty na konferencji ogłosił, że służby potwierdziły brak zastrzeżeń w stosunku do niego i jego kontaktów, a sprawę uważa za zakończoną. Poinformował jednak, że wciąż domaga się wyjaśnienia zarzucanych Karolowi Nawrockiemu kontaktów z półświatkiem, jego przeszłości w sopockim Grand Hotelu, czy tego, co obecny prezydent robił w 2018 roku w Moskwie. Po powrocie, mimo że zabrał pan swojego rzecznika prasowego, nie było śladu informacji, z kim pan się spotykał tak naprawdę i o czym rozmawiał, co załatwiał, mówił marszałek Sejmu, zwracając się do głowy państwa. Wiecie państwo, to jest niezwykle istotna sprawa i sami sobie ludzie od Karola Nawrockiego spuścili ten kamień na nogę, bo wywołując ten spór, czy tę sytuację, że ma być sprawdzony marszałek Czarzasty, no, sytuacja wyglądała w sposób następujący, bo marszałek Czarzasty rzeczywiście miał kontakty z panią Czesnych i pani Czesnych ma polskie obywatelstwo. Te dane dotyczące tych powiązań, tych rozmów są jawne. Tutaj to znalazł pan Tomasz Piątek pierwszy, który to wskazał opinii publicznej. Można to znaleźć w KRS-ie. No i po to, żeby zaatakować marszałka Czarzastego z tych przyczyn, z tych, których się obawia jego Karol Nawrocki, no wykorzystano do tego między innymi Piotra Nisztora. Ale marszałek Czarzasty, który sam się poddał temu sprawdzeniu przez ABW kolejnemu, no teraz uruchomił te działanie w drugą stronę. Praktycznie uruchomił je już pan minister Siemoniak, tylko tak jak Państwu mówię, mnie jedno dziwi, bo praktycznie pan minister Siemoniak tutaj mówi, że on podczas Rady Bezpieczeństwa Narodowego mówił, że jest tutaj człowiek, który nie posiada dostępu. Pan minister Siemoniak nie powinien mówić, że jest człowiek, który nie posiada dostępu. Pan minister Siemoniak powinien wskazać tego człowieka na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, powinien się podnieść i wyjść i zawiadomić ABW, no bo tam trwało przestępstwo. Nie wyobrażam sobie, nie wiem, policjanta, który stoi w sklepie i widzi, że ktoś popełnia przestępstwo i czeka, aż to przestępstwo dokona się, wychodzi i mówi, no wraca na komendę, mówi, to my teraz uruchomimy śledztwo. Należy reagować. To znaczy, trzeba było wstać, jeżeli tak się działo, to powiedzieć, że ja proszę o to, żeby pan Cenckiewicz opuścił to posiedzenie, ponieważ ono jest tajne, a pan Cenckiewicz nie ma żadnego dostępu do informacji niejawnych, a jeżeli to nadal trwa, to wychodzi i dzwoni do ABW i mówi, że teraz jest popełniane przestępstwo tutaj u Nawrockiego. To jest oczywiste i robi to pan Bogucki. No ale no jak widzicie, tak się nie stało. Były przepychanki słowne później. No ale to ja nie wyobrażam sobie, że wtedy, kiedy jest popełniane przestępstwo, były przepychanki słowne, bo spodziewam się, że w innych przypadkach działania byłyby takie mocno radykalne. Tutaj nie. No i teraz tak z czysto ludzkiego punktu widzenia, moim zdaniem do marszałka Czarzastego dużo chętniej przyjdą szefowie służb niż do Karola Nawrockiego. I w sytuacji, kiedy sprawa marszałka Czarzastego została wyjaśniona, nie ma bo tutaj żadnych wątpliwości, to sprawa Karola Nawrockiego nie została wyjaśniona. A w sytuacji, kiedy, tak jak zapowiedział pan Dobrzański, że ABW zajmuje się sprawą złamania prawa na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, w związku z tym, że był pan tam, pan Cenckiewicz, no to trudno, żeby szli szefowie służb do Karola Nawrockiego, kiedy u niego tam robią sprawy zaistnienia przestępstwa. No sekundę, no to trzeba wszystko wyjaśnić. No to nie można iść, nie można przerywać tego wszystkiego. No to tak jak pan prokurator Korneluk na przykład mówi, że nie może wzywać prokuratorów nawet w sprawach ewidentnych i ingerować w ich decyzje. O, jak najbardziej może, jeżeli prokuratorzy łamią prawo. Natomiast tutaj funkcjonariusze ABW nie łamią prawa, tylko prawa bronią. I to, że Karol Nawrocki używa jakiegoś lewara na nich, nie chcę określić tego jako szantaż, w postaci tego, że nie mianuje na pierwszy stopień oficerski nikogo już, żadnych tych kandydatur, bo on koniecznie chce w jakiś sposób zastraszyć ludzi, którzy kiedykolwiek śmieliby pracować na jego kierunku, czy na kierunku pałacu, w którym, czy pajacu, w którym on chwilowo jest, no to absolutnie nie ma jakiegokolwiek uzasadnienia. No, po prostu to jest taki sam urzędnik jak inni urzędnicy, tylko podlega takim samym prawom. Natomiast to jest najważniejszy urzędnik w państwie, a może pełniący obowiązki urzędnika w państwie i to się musi tak dalej dziać. Tak na koniec dodam Państwu, że pani też chyba pełniąca obowiązki prezesa Sądu Najwyższego, pani Manowska, w lutym jednak chyba odejdzie, bo już jak jej się skończy kadencja, to nie chce się ubiegać o kolejną. I zobaczymy, jak będzie działał wtedy Sąd Najwyższy, jakie będą wybory na pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. No może w końcu wybiorą pana sędziego Wróbla, bo mu wtedy zabrali te stanowisko, no bo tak go rekomendowali sędziowie, jak jest w Konstytucji. A wybrał sobie Andrzej Duda, były prezydent, wybrał sobie koleżankę swoją i Ziobry. Także mam nadzieję, że to ulegnie zmianie, a to ma duży wpływ na to, co robi Karol Nawrocki. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę ewentualne podniesienie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do widzenia Państwu.